Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Świat Olci. E, dzisiaj będę e, Olcię kąpała. Poczekajcie chwilkę, tylko ją namoczę. Dobra, już się namoczyłam, wszystko jest dobrze. Olcia nie lubi kąpieli, dlatego tak trochę skiełczy. No już, już, już. Teraz tak, e, wezmę e, szampon. E, użyłam takiego. Mm. To jest szampon e, pielęgnacyjny, zagęszczony z olejkiem nor... norkowym. O! O Jezus. Poczekajcie minutkę, jeszcze ją tylko uspokoję. Dobra. Już wszystko jej wzięłam i tutaj wzięłam jej y, i wszystko... Y, wzięłam szampony, po prostu powiem tak o. Tutaj teraz y, obmyję, tylko nie wiem, jak ja to zrobię. Bo dzisiaj nie ma mojego kolegi, który zawsze mi brał i kamerował, jak Olcie coś robiłam. A dzisiaj go nie ma. Właśnie mówiłam, że ona nie lubi tej kąpieli. Może woda jest za gorąca? Nie, woda jest dobra. No. Nie skiełczę. Dobra, ja za chwilę wracam, bo nie można jej uspokoić w ogóle. Dobra. Okej, no. Okej, zmyłam już wszystko. Ona idzie. Teraz będę odżywko brała jej. Tak, tak. Ok, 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 ok. Dobra, to ja wezmę odżywkę. Tutaj mam taką odżyweczkę sobie, ono różowo. Lala! Ola chyba nie ma humoru dzisiaj, to ja wezmę to wszystko, zrobię i okej. I za chwilę... Dobra, już mam. Zobacz, wracam. Dobra. Okej, ja wracam zaraz. No, to już Olcia. Tyle. Już ją czytam. A Olcia ma tutaj oto, tak widać, że ona ten, ten, y, że ma tak dziwnie trochę ten, to, y, to od tego, że y, dwa dni temu ją kot pogryzł i jej wyrwał w ogóle to sierść. A i sorry, że mi nie było tyle czasu, ale nie miałam internetu. Dobra, pa, widzimy się w kolejnym odcinku Świat Olci.